Cześć, witam Was kanał Kury Ozdobne. W dzisiejszym odcinku chcę po prostu trochę tak dograć do tej serii Kurczaki Zagrodowe, ponieważ tam rozdawała mi się bateria, tak jak pisałem w opisie. Ale nie miałem już czasu nagrać takiego pełnego odcinka, więc dzisiaj tutaj wieczorkiem jestem, trochę tak bym chciał dograć trochę do tamtego, a troszkę taki zwykły odcinek. Mam dla Was taką małą mini niespodziankę, ale może najpierw wejdziemy do kurnika, bo właśnie przyszłem e, kury zamykać. O, kury jak widać wszystkie już siedzą, wszystkie kury są. Może tutaj podejdę, tutaj żebyście dokładnie, bo nie wiem, w sumie tego odcinka koguta tak z daleka było widać. Tak ten kogut wygląda z bliska. Jakbyście chcieli zobaczyć. No jest na pewno bardzo duży. Nie wiem, czy to widać tutaj na filmie. On nie stoi jeszcze na pełnych nogach, tylko tak przykucnięty jest. A tutaj te kury wszystkie. Jakbyście chcieli tak dokładnie zobaczyć. Zaraz zobaczę, czy są jajka jakieś. Ale... A, są. O, jest tyle jajek, więc pewnie wczoraj zapewne nie były zbierane. Zawsze zbieramy na wieczór przeważnie. Wczoraj pewnie nie były zbierane, dlatego jest osiem. A ja już przejdę tutaj do kurcząt. I może na początku te kurczęta. Jak widać, one też już się zbierają do snu. Ale tu właśnie mam tą dla was mini niespodziankę. A może najpierw pokażę wam tutaj kurczaka, jak się wtulił w kwokę. Staje mu tylko główka, nad nim jest następna główka drugiego kurczaka. Takie te główki wystają. Nie będę może ich ruszał, bo, no bo sobie tam spokojnie już siedzą. Ale właśnie co do tej niespodzianki, to chciałem wam powiedzieć, że na ostatnim odcinku, i tak święcie byłem przekonany, że tak jest, po prostu, że jest kurcząt dziesięć. A ostatnio oglądałem tak dokładniej, przeliczałem i jednak jest ich jedenaście, z czego oczywiście bardzo się cieszę, bo każdy kurczak dla mnie jest ważny. No i wiadomo, czym więcej, tym lepiej. No więc super. No po prostu musiałem źle policzyć. A patrzcie, tutaj kurczaki wyglądają.
No, no to chyba wszystko o tych kurczakach. E, na razie mają one jakiś tydzień i właśnie e, jutro już e, będę je wypuszczał na pole. Wiem, że już mogłem wcześniej troszeczkę wypuszczać, ale e, zrobiłem e, taką klatkę dla nich. E, I właśnie tutaj kolejna sprawa, czy e, właśnie chcecie zobaczyć tą klateczkę, czy chcecie zobaczyć, jak te kurczęta wychodzą na zewnątrz po raz pierwszy. Jeśli tak, to napiszcie w komentarzach, a na pewno e, nagram odcinek jutro z ich po prostu reakcji takiej, można powiedzieć, e, na, na pole, bo jeszcze nigdy tam nie były. E, a jeszcze tutaj przejdziemy do tych starszych kurcząt, które też już e, zamknąłem przed chwilą. O, kurczęta dopiero niedawno zeszły z pola, więc jeszcze nie są takie spokojne pod kwoką. One oczywiście już tutaj wody ani jedzenia nie mają, bo, no bo są wypuszczone z samego rana. E, tutaj w ogóle nie siedzą, więc wszystko mają na polu. Oczywiście jak jest deszcz, czy jakiś taki dzień deszczowy, to jedzenie i wodę im wnosimy, ale przeważnie wszystko mają na polu. A u nich się stan osobowy podobnie nie zmienił. Za niedługo też następny wylęg e, tych kurcząt, e, znaczy za niedługo, no ale za jakiś chyba tydzień bodajże, już mam to zapisane, ale nie wiem dokładnie. E, jest wylęg tych, co są u mojej cioci. Znaczy kwoka siedzi po prostu u mojej cioci, bo u mnie już nie ma miejsca na kolejną i zobaczymy, co to będzie. E, a na razie e, na razie się zajmuję tymi kurczętami, których jest dwadzieścia dwa łącznie. I co? To chyba wszystko w tym odcinku. E, jeszcze może zrobię tak, że wezmę te jajka, o których wspominałem, że nie były właśnie chyba wczoraj zbierane. Wezmę je, bo tutaj mam taki koszyczek na nie. Tu cztery, sześć i osiem. No, jak na dwa dni to całkiem spoko, siedem kur. Jeszcze tam sprawdzę, o nawet kamerą sobie sprawdzę, ale tutaj nie ma nawet słomki, więc Więc tam nic nie ma. Kury już idą spać. A ja jeszcze tak na zakończenie, jako zakończenie dnia dla kur i jako zakończenie y, odcinka, to zamknę po prostu tą budę. E, ją tak nigdy do końca nie domykamy, ponieważ potem trudno rano się otwiera, szczególnie jak w ogóle były mrozy. No i co? To wszystko w tym odcinku. Tutaj wam jeszcze pokażę widoczek. E, dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!